Cześć, zatrzymaj się na momencik, bo chciałem Ci zaprezentować naszą ekstra wyprawkę z wózkiem trzyfunkcyjnym, z łóżeczkiem, które jest za mną z całym wyposażeniem, czyli łącznie z materacem, z pościelami oraz artykuły dla mamy i dla dziecka. Czyli ponad pięćdziesiąt elementów w całym zestawie za jedną cenę. Jeśli chcesz sprawdzić cenę takiego zestawu, kliknij na dole link, sprawdź cenę i wyświetli Ci się nasza strona internetowa z ceną, z ceną wyprawki oraz całym opisem, co dokładnie znajduje się w zestawie. A dzisiaj Ci zaprezentuję wózek z polskiej firmy Milu Kids, model Lluvia w zestawie z fotelikiem samochodowym, ze spacerówką, z gondolą oraz z folią, moskitierą i kubeczkiem, czyli to cały wózek jest kompletny, trzyfunkcyjny. Jest łóżeczko z całym wyposażeniem z funkcją tapczanika i z szufladą oraz artykuły i dla mamy, i dla dziecka, czyli ponad pięćdziesiąt elementów w zestawie. Model Lluvia charakteryzuje się tym, że ma bardzo długą gondolę, także jeśli szukasz wózka właśnie z dużą, długą gondolką, no to może Cię ten wózek zainteresować. Charakteryzuje się też tym, że ma bardzo fajną wentylację, jeśli właśnie chodzi o okresy yy, takie przejściowe lub na przykład letnie. Mamy, odpinamy tutaj panel z przodu wentylacyjny, czyli jak nasze dziecko na przykład leży sobie na brzuszku, zachęcamy go, żeby podnosiło główkę, no bo jak będziemy jechać, to ten nasz niemowlak będzie sobie podnosił na pewno główkę, żeby oglądać świat, który jest właśnie przed nim. Czyli e, bardzo fajny właśnie wózek, e, mało spotykany jest ten panel właśnie z tej strony, żeby był odpinany, ale chodzi właśnie o to, żeby nasze dziecko e, podnosiło sobie główkę, żeby oglądało sobie świat. Czyli naszemu dziecku nie powinno się teoretycznie właśnie nudzić, bo ta podróż będzie bardzo e, ciekawa, bo będzie ono mogło sobie obserwować otoczenie, które jest dookoła wózka. No i charakteryzuje się również tym, że ma bardzo dobrą amortyzację, także jeśli szukasz wózka takiego bardziej też terenowego, żeby sprawdził się na dobrych, na takich niedobrych właśnie nawierzchniach, na leśnych drogach, na nierównych chodnikach, no to ten model wózka ma dobrą amortyzację, ponieważ ma dodatkowy amortyzator, czyli duża gondolka, dodatkowy panel wentylacyjny, dobra amortyzacja, koła żelowe, w tym wózku mamy koła żelowe, czyli jak pójdziesz na spacer, nie będziesz musiała się martwić tym, że na przykład te kółeczko Ci się przebije. Kółka żelowe są bezawaryjne, charakteryzują się tym, że są bardzo lekkie, odporne na warunki atmosferyczne. Mamy też bardzo fajną wodoodporną tkaninę, jeśli chodzi o ten model wózka. I jeśli chodzi o właśnie warunki atmosferyczne, no to on odbija promieniowanie U V, czyli nie pochłania promieniowanie U V, A jeśli chodzi o warunki atmosferyczne zimowe, no to trzyma ciepło, utrzymuje ciepło w naszej gondolce, czyli zimą te, tego ciepła nie oddaje, a latem jakby ta gondolka się nie nagrzewa. Przez dodatkowy jeszcze panel wentylacyjny jest dodatkowa cyrkulacja. Tu mamy dużą torbę, torbę typu plecaczek. Jest ona naprawdę bardzo pojemna. Tak samo jak koszyczek pod spodem jest również bardzo pojemny. Mamy przedłużany daszek, czyli nie musimy się martwić, żeby montować jakąś dodatkową parasolkę, żeby osłonić nasze dziecko przed e, słoneczkiem lub na przykład wiatrem. Mamy dodatkowy właśnie ten panel tutaj na słoneczko. Dwa zameczki, jeśli chodzi o odpinanie tutaj tego panelu przedniego, czyli możemy sobie swobodnie to wywinąć, nie musimy całe zdejmować, żeby naszego niemowlaka poprawić. Mamy materacyk, mamy regulowane siedzisko w naszej gondolce, czyli możemy sobie zmienić tutaj ten kąt nachylenia, żeby było takie bardziej półleżące. No i co ważne, ta gondolka jest również składana na płasko, czyli możemy ją złożyć całkowicie na płasko do transportu. Czyli ten wózek, jak złożymy tutaj tą budkę, no to możemy jeszcze całkowicie to obniżyć, tą gondolkę. Jeśli na przykład jedziemy gdzieś na wczasy, wiadomo, że potrzebujemy dużo miejsca, a gondolka, no de facto ona się jak, jako tako w niektórych wózkach w ogóle nie składa. To tu możemy całkowicie ją złożyć na płasko, no i to będzie praktycznie taka grubość, jeśli chodzi o nasze gondolki, czyli bezproblemowo ją zawsze gdzieś tam wciśniemy. Następnie yy, w zestawie jest fotelik samochodowy, jest spacerówka. Jeśli chodzi o składanie tego stelażyka, jeśli chodzi o wyciąganie gondolki, przyciskamy sobie dwa guziczki, łapiemy i bezproblemowo naszą gondolkę możemy wyciągnąć. Z tego modelu wózka jest pięć kolorów. Jeśli chcesz sprawdzić właśnie kolory z tego modelu wózka, kliknij link na dole ekranu, sprawdź cenę, wyświetli Ci się nasza strona internetowa i tam będzie cały opis wyprawki, ekstra wyprawki z tym modelem wózka. W zestawie mamy fotelik samochodowy. Fotelik samochodowy do wyboru jest kolor szary lub kolor czarny. Jest to model Kite z firmy Avionaut. Jest to, a firma Avionaut jest to polski producent yy, fotelików samochodowych. Także ten fotelik mamy w zestawie. W zestawie mamy adaptery umożliwiające wpięcie fotelika w stelaż wózka. Czyli ten fotelik mamy już w cenie, w cenie całej wyprawki. Możemy ewentualnie sobie wymienić podstawowy model fotelika na bardzo popularny i bardzo fajny model fotelika z firmy Baby Safe. Jest to model York. Ten model York charakteryzuje się tym, że jest oczywiście kolorystyka do wyboru. Tu akurat fajnie się dobrało kolorystycznie szary, szary do szarego wózka, ale mamy też możliwość wybierania koloru czarnego.
Fotelik charakteryzuje się tym, że dasz, daszek ma niezależny, nie jest podpięty pod rączkę, czyli jest niezależny, regulowany. Mamy również przedłużaną właśnie ten daszek, czyli jeśli chodzi o lato, no to też możemy sobie to osłonić nasze dziecko przed słoneczkiem, czy na przykład przed jakimś chłodniejszym wiatrem. Mamy bardzo dobre wkładki redukcyjne w tym foteliku, wkładkę zabezpieczającą główkę dziecka, następnie mamy wkładkę zabezpieczającą główkę dziecka z pianką memory, czyli dopasowuje ona się do kształtu główki naszego dziecka. Mamy możliwość przesunięcia krocza, czyli jak nasze dziecko ma około sześciu miesięcy, możemy ten krocze, ten pas tutaj przesunąć wyżej, żeby nasze dziecku było bardziej komfortowo, żeby go właśnie nie gniotło tutaj między nóżkami. Czyli możemy sobie to po prostu przesunąć. Mamy wentylację, czy jest tu kratka wentylacyjna zainstalowana z możliwością właśnie cyrkulacji powietrza, czyli to powietrze nam będzie się tutaj dostawać. Cyrkulacja jest siedziska i oparcia jest z jednej i z drugiej strony, czyli dzięki tej cyrkulacji nasze dziecko latem teoretycznie nie powinno się pocić, no bo będzie wiadomo obieg powietrza. Jeśli wymieniamy fotelik, to adaptery musimy po prostu osobno dokupić, żeby wpiąć w stelaż wózka. Czyli wystarczy skontaktować się ze mną, że chcesz dokupić takie adaptery, no i wtedy dopasuję Ci adaptery odpowiednie do danego modelu fotelika. Czyli był to model York z firmy Baby Safe. No i w zestawie mamy jeszcze spacerówkę, spacerówkę montowaną przodem bądź tyłem do kierunku jazdy, czyli możemy ją zamontować w dwie strony. Jest ona fajna, bo ona jest bardzo mała, kompaktowa. Jest jeden podnóżek dla, dla mniejszego dziecka, podnóżek jest regulowany i drugi podnóżek dla starszaka. Pałąk z ekoskórki, żeby to łatwiej było przetrzeć. Przykrycie na nóżki. Tutaj mamy wkładkę odpinaną, możemy ją odpiąć do czyszczenia. Mamy tutaj panel wentylacyjny, czyli kratkę wentylacyjną, żeby podejrzeć naszego maluszka, żeby była bardziej cyrkulacja powietrza. No i możliwość regulacji oparcia, czyli może być pozycja leżąca, może być pozycja półleżąca, no i całkowicie taka siedząca. No i ten model wózka składa się również ze stelażem, czyli nie musimy wyciągać, nie musimy wyciągać naszego maluszka, fu, nie musimy wyciągać spacerówki ze stelaża wózka, możemy, tylko możemy to złożyć właśnie w całości. Chodzi o to, że nie trzeba jakby robić dwóch czynności. Mamy złożony wózek, jak wyregulujemy sobie tą rączkę, kółeczka damy bardziej pod spód, złożymy tutaj podnóżek, to ta spacerówka jest naprawdę mała po złożeniu razem właśnie ze stelażem wózka. Nie musimy demontować spacerówki i demontować stelaża, tylko możemy to zrobić właśnie jednocześnie.
Teraz akurat mi się to źle złożyło, o, bo niepotrzebnie składałem podnóżek. O, i teraz mamy, teraz mamy w porządku. Czyli tu mamy wózek trzyfunkcyjny, czyli fotelik samochodowy, gondolka i element spacerowy. Czyli w naszym zestawie jest wózek trzyfunkcyjny. Następnie mamy łóżeczko z całym wyposażeniem. To sobie trochę uprzątniemy. Łóżeczko z całym wyposażeniem, łóżeczko z funkcją tapczanika. W naszej ekstra wyprawce jest podstawowe łóżeczko, łóżeczko domek. Możemy wymienić właśnie na model I Z A. Bo tutaj jest zaprezentowany model I Z A w wersji dwa w jednym z szufladą i z funkcją tapczanika. Ten boczek mamy również w zestawie z tej strony, czyli na początku robimy klasyczne łóżeczko zabudowane, trzy poziomy wysokości, czyli ustawiamy sobie na samej górze. Później czym dziecko starsze, tym po prostu obniżamy sobie niżej, a na końcu demontujemy boczek, tak jak jest teraz tu zaprezentowane. Zakładamy drabinkę, żeby nasze dziecko nie wyleciało i jest funkcja tapczanika. Czyli takie łóżeczko może posłużyć mniej więcej do około czwartego roku życia. Czyli jak zakupimy łóżeczko, nie musimy wymieniać po roku znowu na jakieś łóżeczko. Mamy łóżeczko takie bardziej wielofunkcyjne, które na pewno nam dłużej posłuży. W zestawie mamy materac, czyli to jest już w cenie naszej wyprawki. Łóżeczko jest całe z całym wyposażeniem, czyli mamy y, rożek, mamy warkocz, bardzo długi warkocz pleciony, mamy pościel, czyli poszewki na kołdrę, poszewki na poduszkę, mamy wypełnienie, czyli ten wkład, czyli kołdra, poduszka. Łóżeczko jest standardowych rozmiarów sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, czyli jest to standardowy wymiar łóżeczka. W zestawie mamy bardzo duży kokonik, mamy zestaw do wózka, czyli kołderka z poduszką, następnie jest okrycie kąpielowe z kapturkiem, jest taki zestaw startowy, jeśli chodzi o ciuszki do szpitala, one są w różnych kolorach, jest zestaw pięcioelementowy, sto procent bawełna, wszystko jest nowe. Prowadzimy również sklep stacjonarny, czyli taką wyprawkę można przyjechać do nas, do naszego sklepu w Oleśnicy, można wszystko sobie obejrzeć na żywo, bo tak wszystkie elementy wyprawki mamy na stanie, także można przyjechać sobie obejrzeć wszystko na żywo, dotknąć. Produkty są, yy, jeśli chodzi o właśnie pościele, jeśli chodzi o ciuszki, sto procent bawełna. Większość naszych produktów, które są w wyprawce, są to polskie produkty, yy, wykonane właśnie w Polsce, czyli jak wózek, łóżeczko, pościele, materace, ciuszki, to wszystkie elementy są wykonane w Polsce. Także można poczytać sobie opinie też na temat naszych wyprawek. Wystarczy, że wpiszesz w Google Mega Wyprawka Oleśnica albo przejrzysz na naszą stronę na Facebooku i wejdziesz w recenzję. Tam też są opinie naszych wyprawek. Czyli w zestawie mamy komplet startowy, jeśli chodzi o ciuszki.
Mamy jeszcze jedną koszulkę. Następnie mamy prześcieradło bawełniane. E, tutaj było właśnie to okrycie kąpielowe z kapturkiem. W naszej wyprawce jest ponad pięćdziesiąt elementów w zestawie, czyli jest naprawdę tego bardzo dużo. E, są, jest sześć pieluszek, są dwie pieluszki tetrowe kolorowe, dwie pieluszki białe, dwie flanelowe. Następnie jest buteleczka antykolkowa z firmy Lovi. Następnie mamy dwa smoczki właśnie też z firmy Lovi. Kolorystyka ich jest również dowolna. Jak przejdziesz na naszą stronę internetową, tam masz opcję na początku do wyboru, czyli możesz sobie wybrać, yy, czy to ma być wyprawka dla dziewczynki, czy dla chłopczyka, czy ewentualnie uniwersalna. Możesz sobie wymienić materac, możesz wymienić sobie właśnie fotelik samochodowy. Jest naprawdę dużo opcji wymiany, możesz wyprawkę dopasować indywidualnie właśnie pod siebie. Jeśli masz jakiś element, załóżmy, że masz fotelik samochodowy, możesz do mnie napisać lub ze mną się skontaktować. No i taki fotelik Ci po prostu odliczę od wyprawki, będzie ona wtedy automatycznie tańsza, żeby nie powielać już tych produktów. Jeśli masz na przykład materac, to też możemy go odliczyć, czyli jesteśmy bardzo elastyczni, no i możemy dopasować taką wyprawkę indywidualnie, indywidualnie pod Twoje potrzeby. Następnie jest w zestawie taki komplet kosmetyczny z kosmetyczką. Tutaj mamy szczotkę do włosków, mamy nożyczki, mamy gruszkę, mamy yy, cążki, czyli jest taki zestaw kosmetyczny właśnie na start. I mamy artykuły dla mamy, czyli mamy podkłady poporodowe dziesięć sztuk, mamy majtki siateczkowe dwie sztuki, mamy osłonki na piersi i mamy wkładki laktacyjne dwadzieścia sztuk. Czyli w naszej wyprawce znajduje się ponad pięćdziesiąt elementów w zestawie. Mamy różne modele wyprawek. Tu jest akurat zaprezentowana ekstra wyprawka domek, ale z wymianą łóżeczka na model Iza. Kolory wózków są również do wyboru. Możesz przejść na naszą stronę, kliknij link na dole ekranu, sprawdź cenę, no i tam wyświetli Ci się akurat aukcja z tym modelem wózka, jeśli chodzi o prezentację. Także będę wdzięczny, jak klikniesz kciuczka, jak dasz serduszko lub napiszesz jakiś komentarz, jeśli na przykład kupiłaś u nas, u nas wyprawkę, możesz nas polecić, także będzie mi niezmiernie miło za każde polecenie i bardzo dziękuję za, za te komentarze, które zawsze piszecie pod jakimś filmem, jak wrzucimy, czy pod zdjęciem, że kupiliście u nas wyprawkę, że polecacie, jest mi niezmiernie miło. Można do nas właśnie przyjechać do naszego sklepu stacjonarnego w Oleśnicy, no i chętnie Wam pomogę wybrać odpowiedni wózek dla Was, bo te modele wózków są różne w naszej ofercie, jest kilka firm. Jeśli chodzi o producentów wózków, są różne modele łóżeczek. Tu mamy tylko jakby część zaprezentowaną, ale zachęcam Cię do obejrzenia innych moich filmów. Moje filmy znajdziesz na, na Facebooku, także zachęcam Cię do polubienia naszej stronie na face-, strony na Facebooku, no i przejrzenia sobie naszej oferty. Także dzięki i cześć!